Siema, czy u ciebie dzisiaj domówka?
No przecież mamy piątek, więc wbijaj mordo tutaj.
Spoko, co dzisiaj pijemy, mordeczki?
Standardzik ruda z kolą i będą też drineczki.
Spoko, a kto dzisiaj będzie w ogóle?
No będzie przecież Julka, kupiła nową furę.
Spadam, lecę się ogarnąć, już piąta.
Widzimy się za chwilę, startujemy 9:00.
Ej, chodź zatańczyć ze mną, baby. Jak w szklanie będzie pusto, na stację z tobą przejdę. Ej, odpaliłaś mnie totalnie, poruszasz swoim ciałem i robisz to genialnie.
Ej, chodź zatańczyć ze mną, baby. Jak w szklanie będzie pusto, na stację z tobą przejdę. Ej, odpaliłaś mnie totalnie, poruszasz swoim ciałem i robisz to genialnie.
Siema, jak tam ziomuś wczorajsza domówka?
Nie no, zarąbiście, ale mocno boli główka.
Mordo, nie pamiętam połowy imprezy.
Co ty tam odwalałeś, to stary nie uwierzysz.
Grubo, to może za tydzień powtórka.
Spoko, jestem chętny, jak tylko będzie Julka.
Widzę, że chyba ci się spodobała.
Laska jak petarda, a jak świetnie całowała. Ej, chodź zatańczyć ze mną, baby. Jak w szklanie będzie pusto, na stację z tobą przejdę. Ej, odpaliłaś mnie totalnie, poruszasz swoim ciałem i robisz to genialnie.
Ej, chodź zatańczyć ze mną, baby. Jak w szklanie będzie pusto, na stację z tobą przejdę. Ej, odpaliłaś mnie totalnie, poruszasz swoim ciałem i robisz to genialnie.
Biedra już zamknięta, żaba jest wprzątnięta. Pozostaje nowa w centrum stacja benzynowa. Mordo, ale tu drogo.
Ej, chodź zatańczyć ze mną, baby. Jak w szklanie będzie pusto, na stację z tobą przejdę. Ej, odpaliłaś mnie totalnie, poruszasz swoim ciałem i robisz to genialnie.
Ej, chodź zatańczyć ze mną, baby. Jak w szklanie będzie pusto, na stację z tobą przejdę. Ej, odpaliłaś mnie totalnie, poruszasz swoim ciałem i robisz to genialnie.